Dzisiejszym tematem będzie Excel dwa tysiące dziesięć, wykresy, perfekcyjna wizualizacja danych. Zaczynamy. Na początku naszego kursu wyjaśnijmy sobie, co oznacza termin wykres. Wykres jest to nic innego jak graficzna reprezentacja naszych danych. Aby utworzyć wykres w Excelu, należy na początku wprowadzić do arkusza dane liczbowe, dla których będziemy tworzyć, czyli rysować nasz wykres. Następnie z zakładki Wstawianie z grupy Wykresy wybieramy wykres kolumnowy, uwaga, kolumnowy grupowany z efektem trójwymiaru. Te same dane zostały przedstawione w postaci wykresu kołowego rozsuniętego z efektem trójwymiaru. Kolejnym typem wykresu, który będziemy omawiać podczas tego kursu, są to tak zwane wykresy słupkowe. Teraz w poleceniu Wypełnienie wybieramy opcję Wypełnienie obrazem lub teksturą. Następnie z tekstury możemy wybrać dostępne, które proponuje nam Excel. Możemy również wstawić naszą teksturę z pliku, a więc wybieramy Wstaw z i wskazujemy przycisk Plik. Widzimy, że teraz nasze tło, czyli ten obszar, w którym występuje nasz wykres, ma postać obrazka czytanego z pliku J P G. Chcielibyśmy teraz, aby nasze słupki na wykresie zmieniły kolorystykę, czyli chcielibyśmy na przykład wykorzystać w tym celu trzykolorową barwę. I klikamy Zamknij i widzimy, że nasze słupki zostały pomalowane zgodnie z wybranym gradientem. A więc, aby narysować linię trendu dla naszego wykresu, należy na początku zaznaczyć nasze dane. Następnie z zakładki Wstawianie z grupy Wykresy wybieramy wykres punktowy. I teraz dla naszego wykresu punktowego chcemy przedstawić liniową linię trendu, a więc przechodzimy na zakładkę. Jest ona przydatna na przykład do analizowania zysków i strat w przypadku dużego zbioru danych. Stopień wielomianu określamy na podstawie liczby fluktuacji danych lub na podstawie liczby zgięć, wzniesień i zagłębień. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne kursy dotyczące pracy z pakietem Microsoft Office dwa tysiące dziesięć.